Zakładanie trawnika to proces długotrwały. Trawnik z siewu czy z tak zwanej rolki wymaga przede wszystkim solidnego przygotowania gruntu. Trawnik możemy zakładać w dwóch terminach. Wiosennym od kwietnia do końca maja, a także letnio-jesiennym od połowy sierpnia do końca września. W tym czasie trawa będzie miała optymalne warunki rozwoju. Pogoda nam sprzyja. Jest ciepło, ale nie upalnie. Dziś pokażemy, jak zmienić stary i zaniedbany trawnik w piękną murawę, której pozazdrości Ci każdy sąsiad. Ponieważ zakładanie trawnika zajmie mi dużo czasu, poprosiłam o pomoc swojego kolegę. Razem pójdzie nam dwa razy szybciej. Krok pierwszy. Przygotowanie podłoża. Najbardziej pracochłonna czynność, ale stanowi fundament pod nasz trawnik, więc warto wykonać to solidnie. Teren należy przekopać, aby spulchnić ziemię i pozbyć się wszelkich niepożądanych elementów. Z ziemi wyciągamy różnego rodzaju odpady budowlane, gruz, kamienie i śmieci. Najważniejsze jest pozbycie się korzeni oraz kłączy chwastów wieloletnich. Na koniec niwelujemy grabiami pagórki oraz zagłębienia. Trawnik najlepiej rozwija się na dobrze przepuszczalnej piaszczysto-gliniastej glebie. Dlatego jeżeli gleba jest gliniasta, do podłoża dodaj gruby piasek, a gdy gleba jest zbyt luźna, dodaj ziemię kompostową lub torf. Krok drugi. Ochroń trawnik przed niepożądanymi gośćmi. Zauważyłeś u siebie kretowiska? A może widziałeś je u sąsiada? Możesz zapobiec uszkodzeniom spowodowanym przez krety jeszcze przed założeniem trawnika. Najlepszym sposobem jest rozłożenie specjalnej siatki przeciwko kretom około 10 cm pod powierzchnią gruntu. Krok trzeci. Regulacja odczynu. Trawnik najlepiej rozwija się w lekko kwaśnym odczynie podłoża, mieszczącym się w przedziale od 5,6 do 6,5 pH. W przypadku zbyt kwaśnego odczynu mogą rozwijać się mchy, natomiast przy zasadowym odczynie lepiej rozwijają się chwasty dwuliścienne. Do badania odczynu gleby służy płyn Hellinga, kwasomierz glebowy, który można kupić w prawie każdym sklepie ogrodniczym i budowlanym. Jeżeli odczyn jest zbyt kwaśny, możemy zastosować wapno do odkwaszania gleb AGRECOL. Odkwaszać glebę można tylko jesienią. Natomiast gdy odczyn jest zbyt zasadowy, glebę możemy zakwasić, stosując nawóz zakwaszający do iglaków AGRECOL. Ponieważ nawóz ten zawiera azot, stosujemy go tylko wiosną.
Krok czwarty. Odchwaszczanie. W ciągu 2 tygodni wykiełkują nasiona chwastów leżących na powierzchni gruntu. Zaobserwujesz też wzrastanie chwastów wieloletnich z korzeni, których nie udało Ci się odnaleźć. Wszystkie skiełkowane młode chwasty wystarczy wyplewić i zgrabić. Dzięki temu trawa po wykiełkowaniu nie będzie miała konkurentów o wodę, światło, składniki pokarmowe i przestrzeń do życia. Jeżeli nie chcesz ręcznie usuwać chwastów, możesz posłużyć się herbicydem totalnym, na przykład Avansem RTU. 7 dni po jego zastosowaniu możesz przejść do kolejnej czynności. Krok piąty. Nawożenie. Zapewnij trawie na start komplet składników pokarmowych. Jeżeli zakładasz trawnik wiosną, przed wysianiem nasion zastosuj nawóz do zakładania oraz regeneracji trawników Agrecol. Zawarty w nim azot jest niezbędny do zbudowania zielonej masy traw. Fosfor stymuluje budowę systemu korzeniowego, natomiast potas wpływa na prawidłową gospodarkę wodną rośliny. Nawóz należy rozsypać, a następnie delikatnie przegrabić z ziemią. Krok szósty. Wałowanie. Pozostała już tylko jedna czynność, zanim wysiejemy trawę. Wszelkie duże grudki ziemi należy rozbić i ubić podłoże, aby zwiększyć absorpcję wody. Ponieważ nie mamy specjalnego walca, do wałowania posłuży nam proste, własnoręcznie wykonane narzędzie z deski i sznurka. Ubita ziemia kapilarnie chłonie wodę z głębszych warstw. Krok siódmy. Siew. Nasiona trawy dobieramy odpowiednio do intensywności użytkowania, rodzaju podłoża oraz nasłonecznienia trawnika. Można je wysiewać ręcznie lub używając specjalistycznych siewników. Wysiewanie wykonuje się w dwóch kierunkach: wzdłuż i w poprzek trawnika. Wałowanie po siewie delikatnie wbija nasiona w podłoże, a także zmniejsza parowanie i zwiększa podsiąkanie wody zgromadzonej niżej w glebie. Krok ósmy. Zabezpieczanie nasion. Nasiona zanim wykiełkują mogą zostać przesuszone, zjedzone przez ptaki lub wymyte przez deszcz. Zapobieżemy temu delikatnie przegrabiając nasiona z ziemią, aby je przykryć. Inną metodą jest rozsypanie cieniutkiej warstwy ziemi. Można również na powierzchni trawnika wyłożyć białą agrowłókninę. Krok dziewiąty. Podlewanie.
Zaraz po zabezpieczeniu nasion trawnik należy podlać. Woda spowoduje, że grunt osiądzie, a nasiona do niego przylgną. Do prawidłowego skiełkowania należy zapewnić nasionom stale wilgotną glebę. Dlatego obserwujmy pogodę i dostosujmy podlewanie trawnika do panujących warunków atmosferycznych.
Nasiona możesz podlewać nawet jeżeli przykryłeś je agrowłókniną.
Trawę najlepiej podlewać rano lub wieczorem, delikatnym, drobnokroplistym strumieniem. Krok 10. Koszenie. Pierwsze koszenie wykonujemy, gdy trawa osiągnie wysokość 8 do 10 cm. Źdźbła skracamy o 1/3 wysokości, czyli do około 5-7 cm. Bardzo ważne jest, aby noże kosiarki były dobrze naostrzone. Tępe noże mogą poszarpać lub wyrwać młodą, jeszcze niezbyt dobrze ukorzenioną trawę. Trawę należy kosić, gdy jest sucha. Jak widzicie, zakładanie trawnika to dosyć obszerny temat. Mam nadzieję, że te 10 kroków ułatwi Wam założenie trawnika. A Wy założyliście już swój trawnik? Jeżeli napotkaliście jakieś problemy, podzielcie się nimi w komentarzach. Chętnie pomożemy.